Słońce leniwie świeciło nad parkiem kocich psotek w Miałkowie. Liście na drzewach szumiały delikatnie, a na jednej z ławek siedział Radek, ciesząc się spokojnym popołudniem. Nagle obok niego z głośnym westchnieniem opadła Zenobia. Jej czerwona sierść wydawała się jeszcze bardziej nastroszona niż zwykle.
Radek, to koniec. Jestem beznadziejna.
Radek uniósł brew.
Aż tak? Co się stało?
Brałam udział w wyścigu na placu zabaw i przegrałam. Ostatnia dobiegłam do mety. To była katastrofa, kompromitacja, totalna klęska.
Wyrzuciła z siebie Zenobia, dramatycznie przewracając oczami. Radek uśmiechnął się lekko.
Czyli po prostu nie osiągnęłaś wyniku, który cię satysfakcjonuje?
Zenobia spojrzała na niego podejrzliwie.
Co ty gadasz? Przegrałam!
Nie przegrałaś, tylko uzyskałaś pewien wynik i to wynik, z którego nie jesteś zadowolona. A to duża różnica.
Zenobia zmarszczyła nos.
Nie rozumiem.
Radek przeciągnął się i spojrzał na nią spokojnie.
Jeśli nazwiesz to przegraną, to zamykasz sobie drogę. Jakbyś mówiła, koniec, nic więcej nie da się zrobić. A jeśli powiesz, to wynik, który mnie nie ucieszył, to zostawiasz sobie furtkę. Możesz się zastanowić, co poprawić, co zmienić, jak następnym razem pobiec szybciej.
Zenobia przekręciła głowę.
Czyli nie jestem beznadziejna?
Oczywiście, że nie.
Zaśmiał się Radek.
Po prostu masz wynik, nad którym możesz popracować. To jak z nauką skakania na wysoką półkę. Za pierwszym razem nie wyszło, ale próbujesz dalej, aż pewnego dnia udaje ci się wskoczyć.
Zenobia zmrużyła oczy, jakby myślała nad czymś bardzo intensywnie.
Czyli jeśli się postaram, to mogę poprawić swój wynik w następnym wyścigu?
Dokładnie.
Zenobia nagle podniosła się z ławki.
To może zamiast się załamywać, pójdę trochę poćwiczyć.
Radek uśmiechnął się szeroko.
I to jest właśnie dobre podejście.
Zenobia z nową energią w łapkach ruszyła truchtem w stronę bieżni dla kotów. Radek patrzył na nią z satysfakcją.
Wiedział, że czasem wystarczy zmienić sposób myślenia, żeby z porażki zrobić nową szansę.
Dziękujemy, że spędziliście z nami czas w kocim świecie pełnym zabawy i przygód. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube.
Żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Zerknijcie również na nasz Instagram.
Facebook oraz stronę internetową miaukowo.pl.
Czekają tam na Was ciekawe materiały.
A może zaprosicie nas do swoich szkół lub przedszkoli z niesamowitymi przedstawieniami.
Do zobaczenia! Miau!
Miau!
Miaukowo.pl. Miejsce pełne arcyciekawych kotów.